1200. Chyba masz widziała nie. Tysiąc, Ale proszę taki stary, gdzie jest widziałaś. Proszę, proszę, widziałaś Nie widziałam, to możesz na porze. Gdzie? Gdzie? Teraz muszę iść od nowa. Tak. Dołącz do. Na 5, 23 finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pamiętaj, że bez Ciebie nie gramy. Sieba! Oh yeah! 11 stycznia 2015 roku po raz kolejny jesteśmy razem z Playem, a więc po raz kolejny będziemy czarowali nie tylko Polskę, ale cały świat podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.